Hello! Jestem Felek. A ja jestem tu. Tak, Felu. Pomachaj widowni.
Benek, daj łapę.
Ogonkiem.
Daj łapę.
Tu, tu. Aha, dobra, nieważne, bo zaraz tam pójdzie. Siadę, siadę, siadę. No, Feluś, siad. Tak, bo to jest Feluś, no i siadro.
Już.
Tutaj, siadro. O, siad, o, tak. Dobra. Mamy takie kule dzisiaj. Takie kule. To jest smak kurczaka. Kurczak. To jest od razu wyczuwa.
No już, już chętny.
No, są jeszcze takie dla kotów. My mamy trzy smaki. Ten jest kurczak. Zaraz otworzymy, zobaczymy, jak to wygląda. Wygląda. Feluś otwiera. Otwiera ze mną jajko. Otwiera. Jejku, jaki ciekawy.
Pancia, daj. Pancia, daj mi to.
O Boże! Mam jakąś saszetkę, podejrzewam, że tu są smaczki. Nie jest tak zarejestrowana. O, Felek już nie może.
Daj, może ja to tworzę.
O, a tu jest zabawka. Nie wiem.
Może ja to tworzę mu. Daj.
Co, smaczka?
No.
No to co z tyłu jeszcze? A.
Aha. <laughs>
Dobra, to jednak to wygląda w całości tak. Po prostu było zataśmowane, żeby chyba się zmieściło do... To jest ząbek po prostu, żeby przeciągnąć. O. Było, mam nadzieję, że będzie widoczne to. O, ząbek. Bardzo pyszny.
On mówi, pancia, daj smaczka.
Aha, a teraz czeka, nie? A teraz on czeka, aż ja mu wciągnę. Dobra, dobra. Dobra, pokażemy najpierw do kamery. Super.
<laughs>
<laughs> No nie mogę. O. Tak to wygląda. Tak to wygląda w kamerze. Takie kosteczki są. O jest, jest. To już mi się nie da. Resztę zostawimy na potem. A właśnie, jest z nami kamerzysta lider.
Mnie tu nie ma.
Jest!
Jestem tu gdzieś, nie wiem. O, dzień dobry, dzień dobry.
Trzymaj.
A po co mi ty? To ja pies.
A tu jest jakaś zabawka. Tylko bardziej wygląda jak bloczek.
Sandra, on jest zaciekawiony aktualnie swoją myszką. <laughs> Nie kamerą.
Nie, ze smaczkiem wymyśliłam. Chodź, Feluś, chodź. Chodź.
Widać jego zadek.
Chodź.
<laughs>
Nikt nie chce oglądać twojego zadka. Chodź. Tu mamy takie coś.
Co to jest?
Nie wiem, co to jest. Nie mam pojęcia. To żółte, to...
Wygląda jak jakaś bransoletka.
No, to nie wiem. Na to.
No.
Okej.
Chyba się nie polubiłem z tą zabawką.
Dobra. Przejdziemy do może następnego jajka. Może Felix się bardziej uspokoi. Coś ciekawszego będzie. Mamy wołowinkę. O, to mi się podoba.
Siadaj! Pan siadaj!
Mamy smak o takie. O, też mają ząbek.
I jakaś taka zabawka, nie wiem,
Zaraz otworzymy, zobaczymy. To wygląda jak żyrafa.
znaczy jak świnka.
No to nie, ale żyrafa ma długą głowę. Ma długą głowę. A.
<laughs> Z tym już się polubi. <laughs>
Lubię. Czekaj, Peru. No tak. Wołowinka, tak.
Lubi wołowinkę. Widać.
Nie lubi. Lepiej powiem. Tego on nie lubi. O. Mamy krążki.
Cyfrową.
<laughs> Mamy krążki.
Połóżcie. Przytul. No, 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 dawaj. O, dobra. Proszę, może pan lider jeść, bo to jest dobre.
A pytam po raz kolejny, co ja pies?
Może.
Nie.
A może jednak?
Nie, bo nie chodzę w śladach chłopa. Nie, to nie dla ciebie. Nie.
Zobaczcie, to jest gumowe, a ogon tej żyrafy to jest sznurek.
<laughs>
A nie pisze.
Dlatego on się z tym polubi.
To powinno pisać chyba, bo to ma piszczałkę otwórz.
Okay. Daj.
O, pisze. O, no. Poczekaj, nie, Felus. Zostawimy rodzicom, jak przyjdą. Bo tego nie, bo w 5 minutach to nie rozwalone. Odłóż.
Tego nie będzie.
A miałam jeszcze. Chodź, chodź, chodź. O, tu mam ten. Katuszka, chodź, chodź.
Felek, zobacz.
Łomol.
Zobacz. Zobacz. Tam, tam. Patrz na Sandrę. Nie, nie tam. <laughs> Tam, no patrz.
Zobacz, no. Nie, nie. Tak, tak, już się otwieram.
O, chyba to tam piszczałkę. <laughs>
Tak, wiem, że on chce.
Aktualnie konkurs na zabawkę roku dla Felka wygrywa piszczałka.
Tak, tylko że on jak ma zabawkę z piszczałką, to on wygryza piszczałkę. To jest cała zabawa. Wygryza piszczałkę, nie ma piszczałki, to jest zabawa. Po prostu rozwala. O tak, teraz to o. On są takie herpo.
<laughs>
Chodź, słuchaj. O, tu są takie farfotelki.
Daj łapę, daj łapę, daj łapę, dawaj łapę, dawaj łapę.
A zabawkę?
No, kolejna piszczałka.
Nie, to nie jest taka. To jest takie coś. No, <laughs> czekaj, pokażę do kamery. Takie coś, takie jajko. Tu ma dziurkę w środku, że można smaczka włożyć. No masz, wiesz. Tak. I to jest wszystko. Choć podejrzewam, że z tych wszystkich trzech, chodź, masz smaczka.
<laughs>
Ale jak no, ale na dzisiaj dziękujemy. Także Feluś wybrał piszczałkę, tą różową żyrafę.
Tak.
Podejrzewam, że na drugim miejscu właśnie będzie ten gryzak, a na trzecim będzie to coś, nie wiem, co to robi.
Jakiś gwizdek, nie wiem, co to jest. <laughs> Bransoletka z gwizdkiem, o.
Nie, to jest ten, to jest ten, zabawka antystresowa.
Może, no.
Kochany Feluś, no. Kochany, tak.
No dobra, to dziękujemy.
Ale Feluś, no.
On nie chce, on nie chce, on nie współpracuje z kamerą. Dzień dobry.
No, i nam dał.
<laughs>
I nam dał, no. No.
Tak.
Feluś, tu, tu. O. Felcio. Daj łapkę. No, pa, pa. Daj drugą.
Pa, pa.
Pa, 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 pa.
Pa.